W tym filmie porozmawiamy na temat ostatnich problemów Fortnite'a. Przedstawię wam masę rzeczy, które nadchodzą do gry, w tym również przedmioty do zdobycia za darmo. Także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby definitywnie nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem. A jeżeli ten materiał wam się spodoba i chcecie więcej takich, to zostawcie tu łapeczkę do góry. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. I jeszcze zanim przejdziemy do filmu, chciałbym was zaprosić na moje zaktualizowane mapy w trybie kreatywnym. Wpisujecie sobie tutaj hexokod i generalnie, moi drodzy, macie dwie mapy, no i możecie przy okazji wejść tutaj i na przykład kliknąć mi właśnie followka, byłoby mi naprawdę bardzo miło. Macie tutaj chociażby mapy Mamut Pistol One Shot, która właśnie oficjalnie dostała expa. Możecie ją generalnie polubić i sobie pograć tutaj ze znajomymi, bo jest tutaj naprawdę masa właśnie możliwości zdobywania ogólnie expa. No i przy okazji macie też one v one, na którym gra akurat nieco mniej osób, ale tak czy siak też możecie sobie tam zagrać ze znajomymi. Macie tutaj naprawdę szeroki wybór broni. Także wpisujcie sobie tutaj heksokodzik i obczajajcie te oto dwie mapki i przechodzimy do filmu. A ja, moi drodzy, witam was dość klasycznie w giereczce i dzisiaj zagramy sobie tak po prostu luźno. No i przy okazji przedstawię wam naprawdę bardzo ciekawe rzeczy, które no generalnie dzieją się w Fortnite, nadchodzą do Fortnite'a, no jest tego naprawdę bardzo dużo. Także rozsiądźcie się, ja sobie przy okazji będę tutaj pykał, także no jak już mówiłem, dzisiaj bez challenge'u. A i przy okazji na samym początku tego filmu możecie ogólnie w komentarzu napisać jakieś właśnie pomysły na challenge od was, także e, dawajcie znać w komentarzu, a my przechodzimy sobie, moi drodzy, do e, pierwszej rzeczy, czyli takiego dodatku, jak będziecie sobie kiedyś kupowali karty z fałdolcami, a najdokładniej od trzydziestego pierwszego marca do dokładnie chyba końcówki kwietnia, właśnie za odebranie karty z fałdolcami dostajecie bonusowy kilofik. Także jest to informacja, wydaje mi się, że warta wspomnienia, bo, bo kurczę, no bonusowy kilofik, e, więc jak posiadacie jakąś kartę właśnie z V-Bucksami gdzieś tam właśnie obok siebie, no to warto nadzwyczajniej w świecie poczekać jeszcze chwilę. No i przy okazji też właśnie jak na Wielkanoc na przykład będziecie dostawali po prostu, uznajmy, że nie wiem, właśnie kartę z fałdolcami, to warto sobie o tym, że tak powiem, pamiętać. Także w ten sposób się to prezentuje, a my sobie stąd szybciutko lecimy. No i przypominam, cała akcja jest dopiero od trzydziestego pierwszego marca, żebyście, kurczę, przypadkiem za szybko tego nie odebrali. Lecz, moi drodzy, my przejdziemy sobie do kolejnej rzeczy, czyli do dość sporych problemów Fortnite'a, bo jak się okazuje, no to wczoraj była naprawdę totalna masakra, w sensie, no na moment jak wy to widzicie, to wczoraj, jak ja to nagrywam, to dzisiaj, no chyba w miarę mniej więcej rozumiecie, no uznajmy, że po prostu dwudziestego dziewiątego. No i jak się okazuje, Fortnite nie działał przez, kurczę, no naprawdę spory okres czasu, przez jakieś czternaście czy piętnaście godzin, no naprawdę było to e, bardzo, bardzo długo. No i ogólnie Fortnite miał problemy ze wszystkim tak naprawdę w tamtym okresie czasu, dosłownie ze wczytywaniem rozgrywki, dosłownie z, no kurczę, praktycznie każdą możliwą rzeczą. Nie wiadomo dokładnie, dlaczego tak się stało, natomiast jest szansa, że może dostaniemy jakąś nagrodę za darmo.
jakąś właśnie rekompensatę za takowe błędy, ponieważ ostatni raz, kiedy coś takiego się wydarzyło, to było właśnie w sezonie trzecim rozdziału pierwszego, z jakieś sześć lat temu i za to dostaliśmy generalnie darmowy plecak, także kto wie, może przy jakiejś z najbliższych aktualizacji Fortnite znowu nam coś takiego przyzna, byłoby to naprawdę, ale to naprawdę niczego sobie. Więc miejmy nadzieję, że rzeczywiście coś takiego dostaniemy od Fortnite'a, ale no kurczę, nie będę wam tutaj nic mówił, że na pewno takie coś będzie, bo chwilowo to... No wiadomo, Fortnite, kurczę, przez te sześć lat się naprawdę zmienił, więc no nie wiem, to stoi pod znakiem zapytania. Oczywiście, no jak będzie coś, to was o tym poinformuję. Natomiast, moi drodzy, no były te problemy, na szczęście zniknęły i kurczę, no właśnie, na szczęście, ponieważ no kurczę, nie, nie można było grać w Fortnite'a, no przecież to jest totalna masakra. No i przy okazji mamy też kolejne nagrody za darmo, więc warto o tym tutaj też wspomnieć, bo nie każdy właśnie może o tym wiedzieć. Jak się, moi drodzy, okazuje, możecie zdobyć darmowe dropy z Twitcha i to jest naprawdę banalne, żeby to wykonać i przy okazji naprawdę są spoko nagrody za to. Pierwszy raz mogę przyznać, że nagrody są mega, mega spoko, tak szczerze, bo bardzo często jest tak, że te nagrody po prostu wyglądają słabo, bardzo słabo, a w tym przypadku, no Fortnite naprawdę zaskoczył i przy okazji ja też jestem zaskoczony, że kurczę, mnie tutaj ten ziomal totalnie bije. Co jest? Dobra, nie, oni mnie przecież zaraz... Normalnie, chłopie, ja normalnie umrę od niego, dobra. Natomiast wracając do dropów z Twitcha, oczywiście, żeby takowe odbierać, musicie mieć połączone konto Fortnite z kontem na Twitchu. Jak to zrobić? Banalne. Wchodzicie na stronę Epic Games i tam właśnie w zakładce waszego konta macie coś takiego jak połączone rzeczy, coś takiego to się nazywa i wtedy sobie tam po prostu łączycie konto z Twitcha. Także jak nie macie konta na Twitchu, to je się robi w sekundę dosłownie, tam podajecie maila, no to generalnie mega banalna sprawa, tak szczerze, to jest kurczę banalne i gdy to zrobicie, to musicie oglądać właśnie rzeczy. I tak, żeby zdobyć darmowy kill-off, którym ja gram obecnie, także już wam pokazuję, co to jest dokładnie za kilofik, bo kurczę, tutaj widzę, że mamy problemy od pewnych paru osób i tutaj obierzemy wartownika sobie szybciutko. Okej, szybki tutaj dojazd w jakiegoś ziutka, bo naprawdę widzę, że im chyba mega zależy. Oj, przy okazji mamy mamuta, okej, cyk, okej. Okay. No i moi drodzy, skończyliśmy na tym, że właśnie mamy właśnie kilofik i ten kilofik prezentuje się w ten oto sposób, także możecie sobie tutaj na niego teraz zerknąć wizualnie mniej więcej, naprawdę bardzo, bardzo przyzwoity kilof, jak na to, że są za darmo. I moi drodzy, musicie oglądać godzinę streama, byle jakiego, z kategorii Fortnite'a, żeby ten kilof zdobyć i macie, uwaga, czas do trzydziestego pierwszego marca, także to też jest warte zaznaczenia, że to jest y, nagroda czasowa, jak i przy okazji od trzydziestego pierwszego marca, moi drodzy, do czwartego kwietnia e, macie szansę na odblokowanie trzech malowań. Możecie tam odblokować malowania, które widzicie teraz właśnie na ekraniku, e, gdzieś w prawym górnym rogu powinny wam się teraz wyświetlić. I moi drodzy, mm, generalnie no to za pół godziny dostajecie jedno malowanie, za godzinę oglądania dwa malowania, a za półtorej godziny oglądania trzy malowania. Także to też warto zaznaczyć. I od czwartego Kwietnia do ósmego kwietnia za oglądanie dwie godziny dowolnej transmisji na żywo z kategorii Fortnite'a będziecie mogli zgarnąć emoteczkę, bardzo ciekawą emoteczkę, więc też jak najbardziej polecam sobie ją po prostu odblokować, no bo kurczę, darmowa emoteczka, wydaje mi się, że naprawdę mega, mega petarda i każdemu polecam sobie to zdobyć. No i moi drodzy, no generalnie temat darmowych nagród jest naprawdę bardzo fajny, ale jest też coś, co nadchodzi do właśnie Fortnite'a. Jest tych rzeczy bardzo dużo. Po pierwsze kolaboracja z The Walking Dead, która będzie około czwartego kwietnia w grze i wtedy pojawią się jakieś specjalne mityki w trybie kreatywnym. Dostaniemy właśnie specjalną strzelbę, jak i również właśnie specjalną pałkę. Ma się również też pojawić jakaś kusza z tego, co słyszałem, ale czy tak będzie, to nie mam absolutnego pojęcia, bo wiadomo, że Fortnite może tutaj wszystko zmienić i jak najbardziej namieszać. I moi drodzy, mamy przy okazji bardzo ciekawą informację na temat czegoś, co nadchodzi już bardzo niedługo, bo pierwszego kwietnia, moi drodzy, odbędzie się nowa aktualizacja w Fortnite'ciku. I cóż, tutaj najpierw eliminujemy sobie właśnie oponencika, przy okazji właśnie strzelamy mu tutaj w główeczkę z oczywiście mamucika, więc mega, mega esunia. I będzie to aktualizacja yy, trzydzieści cztery kropka dwadzieścia jeden, także też całkiem ciekawa sprawa. I ta aktualizacja, moi drodzy, wprowadzi nam też niczego sobie rzeczy, bo dostaniemy chociażby nowego mityka na pole bitwy właśnie Battle Royale, e, tutaj właśnie do nas, do giereczki. I moi drodzy, będzie to mityk tak zwanego Skorpiona, także to jest bardzo ciekawa sprawa. Będzie się on nazywał Zestaw Combat Skorpiona dokładnie, także to, to jest naprawdę bardzo, bardzo spoko sprawa. Będzie to polegało na tym, że będziecie rzucali włócznią i generalnie no to właśnie będziecie przyciągali do siebie wrogów i później będziecie wyprowadzać specjalną kombinację ataków, także brzmi to naprawdę mocno i zobaczymy, jak to się będzie w grze prezentowało. No nie będzie to na pewno coś takiego, jak mamy teraz ten itemek Sub-Zero, tak jak tutaj właśnie widzicie, że sobie normalnie niszczę oponencika. E, Będzie to generalnie coś innego. No i przy okazji dostaniemy też medalion nowy. Także to, kurczę, bardzo, bardzo szacun. E, dostaniemy medalion pierwszej krwi i będziecie go mogli zdobyć właśnie za wyeliminowanie bossa Skorpiona, który będzie na wyspie. Jak go wyeliminujecie, to dostaniecie właśnie ten zestaw Combat Skorpiona. E, no ale on będzie dostępny wszędzie generalnie, w sensie będziecie go mogli znaleźć w skrzynkach i tak dalej. No i właśnie ten medalion będzie za eliminację tego bossa. Jak się okazuje, dostaniemy nowe zmiany na mapie. E, będą trzy nowe punkty orientacyjne, czyli takie właśnie malutkie, nieoznaczone punkciki, na przykład, nie wiem, coś jak to pole, nie? To, po, to pole to jest taki właśnie punkt orientacyjny. Mamy otrzymać, moi drodzy, coś, co nazywa się dół i właśnie będzie się tam mógł zrespić skorpion. Przy okazji będzie się on mógł też zrespić w żyjącym lesie, jak i również w basenie śmierci. Także będą trzy takie nowe punkty orientacyjne.
No i nie wiem, gdzie będą one dokładnie na mapie, ale mają się pojawić. Także kurczę, no brzmi ten update'cik naprawdę mega spoko, bo punkty orientacyjne w trakcie sezonu ostatni raz dostaliśmy naprawdę mega spory czas temu i kurczę, no tutaj widzę, że o, nie siedzi aimowo, ale no ja naprawdę się z tego powodu cieszę. Brzmi to naprawdę bardzo ciekawie i zobaczymy, jak to się będzie czysto w grze prezentowało. I oczywiście od razu postaram wam się z tego nagrać film, dlatego, moi drodzy, najprawdopodobniej też nie będzie materiału generalnie pierwszego, ponieważ pierwszego będzie ten update i ja wtedy nagram właśnie materiał z całej tej aktualizacji. Przedstawię wam właśnie te nowe mityki i tak dalej, i tak dalej. I drugiego dopiero film zawita. Także jakby pierwszego nie było film, filmu, to dlatego właśnie, więc w ten sposób się to prezentuje. No i generalnie, moi drodzy, no to może się uda wstawić tego pierwszego. Zależy, o której ta aktualizacja wyjdzie, ale zapewne będzie tak, że ona się pojawi około godziny, kurczę, nie wiem, szesnastej, piętnastej, coś takiego. A zanim ja to nagram, zanim ja to zmontuję, to trochę może minąć, widzowie, także raczej dzień później dopiero filmik zawita z tego przedsięwzięcia. Zobaczymy. Albo gdzieś wieczorem materiał zawita, nie wiem. To wszystko postaram was się o tym jakoś poinformować. I kurczę, z takich nowości innych to wiemy też, że następny sezon, czyli sezon trzeci, ma być w motywie Star Warsów. I chyba was o tym nie aktualizowałem, bo ostatnie newsy były mega spory czas temu, właśnie tutaj na tym kanale, ale tak właśnie warto sobie o tym wspomnieć, nie? Że no kurczę, właśnie takie kurcze rzeczy, no po prostu warto was o tym zaktualizować. Dostaniemy sezon poświęcony Star Warsom, będzie to cały sezon Fortnite'a poświęcony Star Wars. Będzie on trwał miesiąc, tylko miesiąc sezonu, kurczę, bardzo ciekawa sprawa. Całość ma być właśnie cały karnet, fabuła, ogólnie rzeczy, bronie, wszystko ma być Star Warsowe. Ma być zmienionych chyba z trzy czy cztery miejscówki na Star Warsowe, także naprawdę mega, mega spoko się to zapowiada i to będzie trwało tylko miesiąc, także może być ciekawie. Zobaczymy, jak to się będzie prezentowało w grze. Ja osobiście nie mogę się doczekać i ten sezon tak czy siak już tam jest na, naprawdę w wykończeniówce ten sezon. Wydaje mi się, że już nic takiego ciekawego nie dostaniemy poza tą aktualizacją Skorpiona, tak szczerze. No i poza jakimiś może egzotykami, ale najbliższe egzotyki będą w update'cie w kwietniu, gdzieś tak chyba ósmego, coś takiego. Ale no tak czy siak dzieje się naprawdę dużo. Wydaje mi się, że ten właśnie mityk Skorpiona może być mega, mega broken i zobaczymy dokładnie, jak to będzie też w grze się prezentowało. No i przy okazji, no co no, Fortnite popełnił ogromny problem, nie? Przez te właśnie serwerki ostatnio. I kurczę, no przez te serwerki naprawdę nie za ciekawie, cały dzień wyłączone serwery. Generalnie nie wiem, co wam mogę jeszcze powiedzieć w tym materiale. Myślę, że dogramy sobie tę grę do końca. Już kurczę, chyba wszystkie newsy najciekawsze wam powiedziałem. E, taki materiał inny niż zwykle, bo generalnie nie miałem pomysłu na challenge, dlatego na samym początku filmu was się spytałem, co byście chcieli zobaczyć za film, e, w sensie challenge'owy, i te filmy będą w kwietniu się mniej więcej pojawiały, e, bo jeszcze do właśnie ogrania będzie nowa aktualizacja, właśnie tego pierwszego.
No i później ósmego chyba e, też będzie większy update, w sensie większy taki, o tyle większy jest, że dostaniemy jakieś rzeczy do plików pewnie, a tak to pewnie będą nudy czysto w grze, natomiast y, może nowe egzotyki będą, także o tyle chociaż spoko, bo te egzotyki naprawdę, naprawdę są spoko. E, dalej właśnie Rift Gunik jest u mnie top jeden właśnie po tej ostatniej aktualizacji. No i co, tutaj widz mnie zaprasza, wielkie pozdro dla ciebie, mordeczko, natomiast no tak czy siak, no co ja mogę powiedzieć, widzowie, no nic więcej tutaj dodać, nic ująć. E, oczywiście, e, co, co, coś chciałem powiedzieć. A, e, na temat map, e, właśnie, e, włączyli expa. Akurat jak zacząłem nagrywać, w sensie przed nagrywkami tego filmu, e, patrzyłem sobie i włączyli expa na jednej z moich mapek, także bardzo ciekawa sprawa. Ja bym tutaj użył launchpada, ale chyba nie użyję. Więc możecie na Mamut Pistolu teraz zdobywać expa, jest tam naprawdę mega dużo możliwości, tak szczerze. Macie jakieś monetki, które się w miarę często resetują, macie przy okazji, kurczę, za eliminację expa, za eliminację botów, macie przy okazji właśnie jakieś ukryte pokoi, no kurczę, dużo z tego, dużo, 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 więc no, spędziłem parę godzinek nad update'em, mam nadzieję, że wam siedzi update, może będą jakieś niedługo kolejne zmiany. E, zaktualizowałem dwie mapy i w tego jeden v jeden właśnie mniej osób gra, co mnie troszeczkę smuci, bo tam też jest dużo expa do zdobycia, tylko musi tam Epic włączyć expa. A dla osób, które nie wiedzą, to chyba nie jest też jakiś sekret, którego nie można mówić rządowy od na przykład, nie wiem, że Epic to zabrania mówić. A mowa tutaj o tym, że generalnie, żeby mieć expa na mapie, no to muszą tam grać ludzie, co nie? I to jest coś, to co nazywa się kalibracja, czyli ludzie grają, jest kalibracja i jak gra dużo ludzi, to wtedy exp jest włączony, co nie? No i na właśnie na tym jeden v jeden nie grają ludzie, dlatego tam będzie kalibracja pewnie długo, długo, długo i tam by musiało pograć przez chwilę z dwadzieścia osób, mi się wydaje? dwadzieścia trzydzieści osób na spokojnie. No i wtedy myślę, żeby włączyli tego expa. No naprawdę byłoby to mega, mega spoko, jakby tak się stało. I nie mogę znaleźć w ogóle ludzi. Rozgadałem się troszeczkę, już mamy trzynaście minut filmu. Powiedziałem wszystkie newsy, rozgadałem się, ale mam nadzieję, że taki luźniejszy troszeczkę materiał wam się spodoba. E, no i co wam mogę jeszcze powiedzieć? No nic chyba, nie? Nic wam więcej tutaj dodać nie mogę. Dużo rzeczy jest generalnie, widzowie, do zrobienia. Przy okazji niedługo może też zacznę streamować. Nie wiem, czy tu na kanale, ale wątpię. Raczej będzie to na na przykład Twitchu, czy coś takiego, bo tak sobie planowałem, nie? Myślałem, że kurczę, fajnie by było na żywo też coś porobić. Jakieś, kurczę, nie wiem, co można na żywo porobić w Fortnite, no ale na przykład jakieś granie z widzami na mapkach czy coś, no byłoby to fajne. Więc, kurczę pieczone, można to zrobić. Można to zrobić, tylko jeszcze to jest plan typu do przemyślenia, więc na spokojnie. No i co, kurczę, no tutaj chyba już nic więcej się nie wydarzy. No tutaj ta strefa taka jest... Siekiera, straszna jest siekiera z tą strefą. No dobra, rzucamy sobie rifta.
Po raz kolejny. A, i lecimy sobie, nie wiem, kurde, idziemy na tą górę może? Nie wiem, tutaj zostało dziewięć osób teoretycznie, a widzę, że tutaj ich nie ma, nie? Oni tak sobie chyba lubią by się troszeczkę poukrywać z tego, co widzę. Oni są tak, tak wiecie, no ukryci, ukryci. A, no i co, widzowie, bardzo dziękuję w ogóle też za aktywność, którą ostatnio robicie. Nigdy w sumie tego nie mówiłem ostatnio, bo nie miałem za bardzo jak. Dzisiaj jest właśnie taka okazja w postaci luźniejszego filmu. Więc no naprawdę robicie spoko robotę, kurczę, no naprawdę, te testowanie błędów było spoko, o tyle takim, że tyle razy to zrobiłem, że ludziom się to już przejadło i pewnie ten content, który teraz robię, też się prędzej czy później przeje. Natomiast yy, myślę, że nieco później, patrząc na to, że Fortnite dodaje bardzo często nowe bronie, a w przypadku map to kurczę, każda mapa polegała na przetestowaniu tego samego, e, tak, na przetestowaniu tego samego, tylko że to jest ziomek i kurczę, yo, co on tu robi? Ej, co jest? Ej, co, co ja robię? Ej, o kur... No jak chcecie tak właśnie strzelać, to wpadajcie na Mamut Pistol One Shot, widzowie. Właśnie tutaj widzicie, jaka kurczę jest mega zajawa na mamuta. Jest posiadana, także dobra, idziemy tutaj jeszcze. O, tam jest jeszcze, kurde, kolejny ziomek. Iś sto. sto. Oj, chciałem powiedzieć, że kolejne sto. Nie wiem, czy się nie uleczyć potką. Kurde, okej. Jo, no i S, A, S, no i widzicie, widzicie, co daje granie na Mamut Pistol One Shocie, widzowie. Ty kurczę, nie ma, nie ma, że nie, nie ma, że boli. Dobra, i co? Końcóweczka, ostatni gracze, tam lecimy, gdzieś bardziej w center zona, tak w środeczek. Oj, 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 a tutaj biega sobie jakiś kurczy słodziak. Siemano. Przyjacielu, zobacz. Tak to się robi. Iś, oj, co jest? Dobra, pompa, pompa. A to pompa nic nie bije, co jest? Okej, no. Okej, okej, okej. Ta pompa ma, ma zero damage'a, ona ma ujemny damage. Okej. Tutaj kolejni oponenci, oponenciwa. O, pa, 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 pam. Tam gdzieś byli, z tego co widziałem, w sensie widziałem, no widziałem na wizualizacji. A, natomiast, kurczę, no wiecie, o co chodzi. Dobra, mamy tyle czasu filmu, tutaj pewnie końcówkę <laughs> skrócę, albo nie skrócę, nie skrócę. Nie mogę nic skrócić, widzowie, nic nie mogę skrócić, bo tutaj, kurczę, takie heady siadają. I patrz to, jak tu hedzik siądzie. A, nie siądzie, ale okej, no dobra, no tutaj już nie siadło, ale no tamten. Ej, on jest w szoku. Kurde, ja też jestem w szoku. A to w ogóle tak można odnowić, patrzcie to. To jest takie mocne też. No, dobra. Nowym pikaksem za darmo pikaksujemy, bo tutaj widzę, że jest naprawdę, naprawdę jest źle z tą pompą. Ta pompa nie ma obrażeń, to nie jest, kurczę, pompa. Znaczy to jest pompa, ale ona jest słaba strasznie. Dobra, mamy dwóch oponentów jeszcze na rejonie. Rzucamy sobie rifta i tutaj wślizg do rifta i wślizg do strefy. I to jeszcze jest w mieście. I ja kurczę, no...
<sighs> Najgorzej, najgorzej, najgorzej. To jest... O jest, dobra, jednak nie jest najgorzej. Tutaj on jest gdzieś, kurde, bym spadł i bym jeszcze miał przypał. Okej, no ta pompa jest taka sobie. Co jest? On tutaj jakiś w sztosie. Last został, last ziom. I pam, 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 let's go. G G, mamy wina. I co? Dziękuję wam za obejrzenie. Ja byłem Hexo. E, ten film i tak już długo trwa. Subujcie kanał z dzwonkiem, zostawiajcie łapeczki do góry, używajcie kodu hexokod, wpadajcie na moje mapy w kreatywnym. Nawinąłem to w pięć sekund, trzymajcie się, ja byłem Hexo, yo!